Pan Klaudek dzisiaj, proszę bardzo, trzecia duża ryba na haku.
Mógłbyś silniczkiem trochę dupę w tamtą stronę pociągnąć, bo on to...
W którą? Tak, aha, tak też.
Tak, rozumiem. O, o właśnie.
Już się robi, panie Klaudiuszku.
Dziękuję ci bardzo, panie koleżko. Dobra, dobra.
Spokojnie ją, spokojnie ją do góry.
Uuu. O, dobra, dobra.
Dobra.
Uuu, uuu. Patrz tam pod wodę.
Kuku. Widzę, widzę, jaka maciorka ładna.
Ja cię pierdzielę. Joj, Robert.
Ten to jest.
Robert.
A spokojnie, daj mu sobie iść, niech sobie ten.
Ale tutaj ta boja mnie.
Na dyszkę ma, wygląda fasil, panie kolego. Czyżby była dwucyfróweczka?
Spróbuję odciągnąć od tej boi, żeby... Ostia.
Nie, no ma, ten ma dychę.
Oj, Robert.
Ten ma dychę.
Dobra, dobra, to jest... Dobra, dobra. Kurwa. <laughs> Nie mogę go... Czekaj, czekaj, czekaj.
Chcesz kleszczyki?
Czekaj, tak, kleszczyki, bo tu wyjdzie najpierw to. I tam mi została jeszcze kotwica. No, no może.
No panie kolego, ja mam w tym...
Połóż wędeczkę, już możesz tam odłożyć, tam, żeby
Ja mam w tym roku dwadzieścia cztery metrowe, ale zawsze cieszy taki widok.
chłopie nie... Ja sobie kombinerki wezmę, ty stój.
<laughs> Zawsze cieszy taki widok. Dobre są te długie, nie?
Bardzo dobre. Czekaj, to tu dam.
Co, ukręciłeś to?
Ja bym go proponował zmierzyć, Robert, okej?
No dobrze, spokojnie, spokojnie. Czekaj, Klaudek, ja ci może tam wędkę, bo teraz nic nie...
Odłóż, odłóż, wędkę odłóż. Kurwa, ten ma znowu najebany brzuchem powiedzieć.
No to wyciągniemy, spokojnie.
Daj pauzę.
Po zmierzeniu ryba ma metr czternaście.
I co robimy? Ostatni pomiar, żeby było widać piękne. Rybsko. Jest?
Coś pięknego.
Kręci się.
No.
I co?
Szczęśliwy łowca. Poczekaj. Policzmy metrówki w tym, w tym rejonie tylko w ostatnich dwóch miesiącach. Ile to jest?
Ja nie wiem, trzydzieści?
trzydzieści metrówek. Mniej więcej. Tylko my, nie mówię o innych wędkarzach, nie?
Nie, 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 nie.
No, to tą miłą wiadomością kończymy nagrywanie.
sto czternaście.
sto czternaście!